Cześć! Już jakiś czas temu zapowiadałam Wam recenzję Lenovo Yoga Tablet 2 10.1, jednak po drodze wyskoczyło mi trochę prywatnych spraw i oczywiście wolny, długi weekend. Niemniej wreszcie udało mi się znaleźć dłuższą chwilę, żeby nagrać Wam wideo recenzję właśnie tego urządzenia. No i właśnie w tym momencie zamierzam Wam ją przedstawić. Przede wszystkim Lenovo Yoga Tablet 2 jest chyba trzecią, jeśli dobrze kojarzę, generacją tego urządzenia. Urządzenie to charakteryzuje się przede wszystkim nóżką. Możemy ją w przeciwieństwie do poprzedniej generacji odchylić do poziomu takiego, by można było sprzęt bez problemu powiesić na płaskiej powierzchni, na przykład na ścianie. Rozwiązanie to sprawdza się głównie, przynajmniej tak mi się wydaje, głównie w kuchni, gdzie możemy sobie powiesić sprzęt na ścianie właśnie przed oczami, by mieć bezpośredni dostęp do na przykład przepisów. Oczywiście w tej cylindrycznej zakładce znajduje się standardowo akumulator, jego pojemność to 9600 mAh. Dzięki temu czas pracy urządzenia waha się od 6 godzin, jeśli korzystamy z różnych modułów łączności z jasnością maksymalną ekranu. Natomiast maksymalny czas, jaki udało mi się uzyskać korzystając z tego tabletu, to jest około 16 godzin. Czyli wynik naprawdę fenomenalny. Zwłaszcza że wszystkie tablety Yoga Tablet charakteryzują się właśnie długim czasem pracy akumulatora. To, o czym warto wspomnieć, to to, co słychać przesuwając tabletem po jakiejkolwiek powierzchni, głównie po biurku czy też stole. Ta podpórka jest wykonana z aluminium, co niestety rysuje wszelkiego rodzaju właśnie biurka, stoły i tak dalej. Szkoda, że zabrakło tu jakichkolwiek nawet minimalnych, niewielkich podkładek gumowanych, bo ten dźwięk po pierwsze nie jest przyjemny dla ucha, no a po drugie właśnie powierzchnia, na której tablet leży, rysuje się. Dodatkowo tablet podczas korzystania przesuwa się po tej powierzchni, co podczas pisania na klawiaturze, głównie podczas pisania na klawiaturze nie jest zbyt komfortowe. No ale to tyle odnośnie nóżki. Ta nóżka jest naprawdę bardzo fajna. Świetne rozwiązanie, jeśli chodzi właśnie o użytkowników, którzy chcą korzystać z tabletu w różnych pozycjach. Możemy oczywiście ten tablet postawić, on się trochę wtedy gibie. No jeżeli będziemy chcieli ekran odchylić bardziej, możemy wtedy z tabletu korzystać, ale wtedy możemy być pewni, że urządzenie się przewróci.
Więc tablet może stać, możemy go trzymać w ręku. Wtedy ten tablet bardzo fajnie leży w dłoni, dzięki tej właśnie cylindrycznej zakładce. Tablet możemy również powiesić, jak już wspomniałam wcześniej, no i postawić w pozycji bardzo fajnej, na przykład właśnie do pisania. To, co się nie zmieniło w stosunku do poprzednich wersji, to ekrany domowe, a właściwie brak możliwości przejścia do miejsca, w którym te wszystkie aplikacje byłyby zainstalowane, bo tak naprawdę tutaj wszystkie programy mamy dostępne na ekranach domowych. Mi rozwiązanie to prywatnie bardzo nie przypadło do gustu, ale to niestety jest w każdym tablecie Lenovo. Jest tu jednak pewna nowość. Chcąc wysunąć belkę z góry, naszym oczom pojawia się belka powiadomień. No i przejście do ustawień wydawać by się mogło, jak to standardowo mamy miejsce. Tak naprawdę przechodzimy do centrum powiadomień i do ustawień paska powiadomień, paska stanu, no i tak dalej. Możemy sobie tutaj ukryć pasek powiadomień, wyświetlać wskaźniki akumulatora. Mamy do wyboru wskaźnik akumulatora graficzny lub procentowy. No ja zdecydowanie bardziej wolę procentowy, żeby mniej więcej orientować się, kiedy mogę się spodziewać rozładowania akumulatora. No i mamy kilka innych opcji, przy których raczej nie ma sensu się zatrzymywać w tym momencie. No ale gdzie mamy możliwość przejścia do ustawień samego tabletu? No nie spodziewacie się chyba tego. Nie wiem, czy kojarzycie, jak to jest rozwiązane w iOSie. Zawsze wysuwana jest belka z dołu. No i właśnie <laughs> podobne rozwiązanie jest zaimplementowane właśnie w tabletach Lenovo najnowszych. Co nie jest do końca wygodnym rozwiązaniem w pierwszej chwili, bo jeżeli faktycznie belkę wysuwamy gdzieś tam z boku, nie ma z tym żadnych problemów, natomiast jeżeli wysuwamy ją w okolicy przycisków systemowych, no to czasami zdarzy się nacisnąć właśnie ten przycisk, jeden z tych trzech, no i otwiera nam się wtedy lub zamyka właśnie aplikacja otwarta na danym ekranie. Przyciski systemowe, do belki za chwilę oczywiście wrócę. Przyciski systemowe są standardowo 3, czyli otwarte aplikacje z możliwością zadokowania jakby tych aplikacji. Wtedy pojawia nam się tutaj kłódeczka. Oczywiście każdą aplikację możemy usunąć pojedynczo, niestety nie ma możliwości zbiorczego usuwania. Mamy 2 giga pamięci RAM, z czego dostępna pamięć, jak widać, to 975 w tym momencie. Więc jest otwarte aplikacje, dłuższe przytrzymanie nie ma tutaj przypisanej funkcji.
Mamy Home, dłuższe przytrzymanie standardowo przekierowuje nas do Google Now. No i wstecz, i również przypisanej funkcji do wstecz nie ma przy dłuższym przytrzymaniu. Jest jeszcze czwarta ikonka, która niekoniecznie musi tu być. Po wejściu w belkę mamy do wyboru wiele okien i jak widzicie, ta ikona albo nam się tu pojawia, albo nie. Jest to ikona odpowiedzialna za tryb wyświetlania dwóch aplikacji w dwóch oknach obok siebie. Ale jak widzicie, mamy tutaj dostępnych tylko kilka programów: pocztę, galerię wiadomości, Chrome, czyli przeglądarkę internetową, przeglądarkę plików, kalkulator, film i przeglądarkę internetową. Możemy edytować, no ale tutaj niestety nic nam to nie daje. Nie ma więcej programów, które moglibyśmy wykorzystać w dwóch oknach. Ale najważniejsze, że taka opcja w ogóle tutaj się pojawiła. Więc przejdźmy na przykład do Chroma i dajmy na to, że chcemy sobie w oknie obok otworzyć galerię. No i tym samym mamy do dyspozycji tutaj dwa okna, możemy z nich korzystać jednocześnie. Oczywiście możemy manewrować wielkością tych okien. Jeżeli chcemy, zdjęcia oglądane po lewej stronie mogą być mniejszej wielkości, może być na odwrót. Tylko tak jak widać, maksymalny obszar zajęty przez większą z aplikacji musi zajmować obszar 3/4 ekranu, natomiast mniejsza 1/4. Możemy oczywiście ustawić tak, by zajmowały po połowie. No i każdą z tych aplikacji możemy zamknąć, by drugi program został otwarty na całej szerokości ekranu. Wracając do belki wysuwanej z dołu, która no <laughs> naprawdę do złudzenia przypomina mi sposób wysuwania tej belki z iOS-a. Wi-Fi, połączenie danych, profil, GPS, uśpienie, autoobracanie ekranu, Bluetooth, tryb samolotowy, wspomniane wcześniej wiele okien, no i tryb Dolby. O głośnikach będzie za chwilę oczywiście. Mamy również możliwość regulacji jasności ekranu. Mamy także czujnik natężenia światła, dzięki któremu tą jasność ekranu możemy ustawiać automatycznie, czyli zostawiamy manewrowanie jasnością urządzeniu. No i mamy jeszcze aparat, ekran blokowania, zrzut ekranu. Kliknięcie na tą ikonkę powoduje możliwość wybrania obszaru ekranu, którego chcemy zrobić screena. No i na przykład teraz chcemy przyciąć i zapisuje nam się tylko i wyłącznie ta część ekranu. Mamy także tryb inteligentny Lenovo. Tutaj przechodzimy do ustawień, które tak naprawdę, w których ustawiamy tak naprawdę wszystko. Możemy ustawić przede wszystkim Tryb stojący, dotykowy, odczyt, wstrzymanie lub niestandardowy. Wyświetlacz, jeżeli kolory nam nie odpowiadają, może być normalny, może wyświetlać odcienie pastelowe, jak również żywe. No i muzyka Dolby, czyli mamy tutaj do wyboru muzykę, film i grę. Musicie mi uwierzyć, że naprawdę te tryby, zwłaszcza jeśli chodzi o muzykę, robią różnicę. Mamy jeszcze tryb automatyczny, który nam tutaj wybiera tryby w zależności od tego, czy urządzenie stoi, leży i tak dalej. No i mamy tutaj przejście do ustawień ogólnych tabletu. Jeżeli mamy do czynienia z tabletem z LTE, w ustawieniach znajdziemy hotspot, czyli możliwość udostępniania sieci komórkowej innym urządzeniom. Wyświetlacz, możemy ustawić wysoką czułość, czyli możliwość obsługiwania ekranu w rękawiczkach. Co ważne, mamy tutaj urządzenie z 16 GB pamięci wewnętrznej, z czego, tak jak widzicie, w tym momencie mam wolnych tylko 3 GB, bo tak szybko mi się udało zapełnić pamięć. Bateria, wspomniałam wcześniej, naprawdę świetnie sobie radzi. Bez problemu wytrzymuje cały dzień działania, jeśli chodzi o ciągłe przeglądanie stron internetowych na minimalnej jasności ekranu, co raczej jest nierealne, bo ta jasność minimalna jest naprawdę minimalna, a masło jest maślane, tak wiem. Jest możliwe przez niecałe 17 godzin, tam 16,5. Więc jeżeli korzystamy z tabletu po kilka godzin dziennie, jest możliwe, że urządzenie rozładuje nam się dopiero po kilku dniach. Mamy możliwość korzystania z tabletu przez różnych użytkowników, czyli mamy możliwość tworzenia kont tychże użytkowników. Mamy do wyboru użytkownika pełnoletniego, nieletniego oraz profil ograniczony. Oprócz tego znajdziemy menadżer zasilania, dzięki któremu możemy dodatkowo wydłużyć czas pracy akumulatora. No i ułatwienia dostępu, ale to już są standardowe opcje, jakie są w każdym tablecie. Tablet pracuje w oparciu o Androida w wersji 4.4.2, czyli jest to wersja KitKat. Urządzenie w wersji Wi-Fi kosztuje 1299 zł, natomiast z LTE 1499 zł. No i to, o czym wspomnieć tutaj koniecznie należy, to oczywiście głośniki. Wejdźmy sobie w przykładowy materiał wideo. Bardzo, bardzo dobrze naprawdę pokazuje, jak radzą sobie głośniki.
No i jeszcze może trzeba tutaj dopowiedzieć, że korzystając z funkcji Dolby, dźwięk jest podbity, bardziej doniosły, a i efekt stereofonii jest bardziej słyszalny. Może puśćmy jeszcze kawałek tego filmu. Bez Dolby prezentuje się tak, a z włączoną opcją tak. No jest słyszalna różnica. Więc jeżeli ktoś jest audiofilem, to zdecydowanie polecam ten tablet. Na pewno się nie zawiedzie pod tym względem. Teraz przejdźmy do przeglądania internetu. Tutaj niestety widać mikroprzycięcia podczas korzystania ze stron internetowych. Nie jest to do końca płynne, ale niezbyt zaawansowany użytkownik, mniej wymagający, nawet tego nie zauważy, bo stwierdzi, że to tak po prostu powinno być. Niemniej ekran tego tabletu ma przekątną 10,1 cala. Jego rozdzielczość to 1920 na 1200. Jasność minimalna jest naprawdę doskonała, jeśli chodzi o przeglądanie internetu w nocy, to około 3 nitów. Natomiast jasność maksymalna bez większych problemów umożliwia nam korzystanie z tabletu w warunkach nasłonecznienia, czyli głównie w ostrym słońcu. Ekran reaguje na każde polecenie użytkownika. Chwileczkę musimy poczekać, aż zmieni się położenie z pionowego na poziomy i odwrotnie. Ale tutaj, jeśli chodzi o wyświetlacz, naprawdę nie można mieć większych zastrzeżeń. Na początek plik ważący 50 MB. No i pierwsza strona wczytała się w miarę szybko. No ale powiem Wam, że wcześniej <laughs> sprzęt ten radził sobie o wiele lepiej i szybciej wczytywał PDF-y. A teraz pewnie mi robi na złość. No nic, trudno. Sprawdźmy zatem, jak sobie poradzi z plikiem ważącym 95 MB. No i tu już jest o wiele lepiej. Te poszczególne strony PDF-a wczytują się wiele szybciej.
To co, standardowo sprawdźmy, jak urządzenie radzi sobie z grami. A tutaj jeszcze warto zauważyć, że o ile wcześniej mieliśmy do dyspozycji poniżej 1 GB pamięci RAM, tak teraz dostępnej pamięci jest ponad 1 GB. O, <laughs> teraz mieliśmy do czynienia z lagami. Po jakimś czasie pojawiły się dopiero otwarte aplikacje. Możemy je oczywiście pozamykać i zobaczymy, ile w tym momencie będzie przestrzeni pamięci RAM. Mamy 1 giga i 119 mega. Tablet oferuje również aparat o rozdzielczości 8 megapikseli. Jest to bardzo, bardzo podstawowy aparat. Mamy tutaj niezbyt wiele funkcji, a zdjęcia wykonywane przez urządzenie wyglądają następująco. To jest przednia kamerka, to już zwykły aparat tylny. Oczywiście zdjęcia te będziecie mogli zobaczyć w recenzji w oryginalnym rozmiarze. Wykonane zostały w tym samym miejscu i w tych samych warunkach oświetleniowych, co w recenzji Dell Venue 7 i 8, jak również w recenzji jego mniejszego odpowiednika, czyli Lenovo Yoga Tablet 2, ale w 8-calowym modelu. To by było w sumie na tyle w tym momencie. Jeżeli macie jakieś pytania, ja jestem do Waszej dyspozycji. No a pokażę Wam jeszcze oczywiście, jak urządzenie to radzi sobie z grami. Pozdrawiam Was serdecznie, Katarzyna Pura, tabletowo.pl.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.